Doda, jedna z najbardziej wyrazistych i wpływowych artystek polskiej sceny muzycznej. Jej kariera to eksplozja energii, mocnego głosu i charyzmy, która przez lata nie straciła ani odrobiny blasku. Od czasów zespołu Virgin aż po solowe hity, Doda zawsze potrafiła zaskoczyć stylem, szczerością i niepowtarzalną odwagą. A dziś w wieku czterdziestu jeden lat zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Przerwała milczenie i ujawniła prawdę o miłości swojego życia. Kim jest osoba, która zdobyła serce gwiazdy? Dlaczego właśnie teraz zdecydowała się to wyznać? I co ta szczerość mówi o jej nowym etapie życia? Zostańcie z nami, bo ta historia dopiero się zaczyna. Kiedy Doda, mając czterdzieści jeden lat, pojawiła się w krótkim nagraniu opublikowanym w jej mediach społecznościowych, cały internet zamarł. Jej twarz była spokojna, ale w oczach kryło się coś, czego fani nie widzieli od dawna. Ciepło i lekkość, które nie wynikały ani z nowego projektu muzycznego, ani z kolejnej spektakularnej stylizacji. Tym razem nie chodziło o scenę ani o show. Chodziło o prawdę, którą nosiła w sobie od miesięcy, być może lat. I wreszcie postanowiła ją wypowiedzieć. Chcę, żebyście wiedzieli, że jest ktoś, kto zmienił moje życie. Ktoś, kogo mogę nazwać miłością mojego życia. Powiedziała cicho, ale pewnie, a jej słowa natychmiast obiegły całą Polskę. To wyznanie było jak wybuch. Fani zaczęli przypominać sobie wszystkie drobne sygnały, które wcześniej wydawały się przypadkowe. Ostatnia trasa koncertowa, na której Doda była jakby spokojniejsza niż zwykle. Zdjęcia zza kulis, gdzie jej uśmiech wyglądał bardziej naturalnie, miękko, jakby skierowany ku komuś stojącemu poza kadrem. W jednym z wywiadów dziennikarze pytali ją o samotność, a ona tylko wymijająco odpowiedziała: czasem trzeba przejść przez burzę, żeby znaleźć światło. Dopiero teraz było jasne, to światło miało imię i twarz, choć ona jeszcze jej nie ujawniła. Jej życie zawodowe, pełne sukcesów i skandali, wydawało się od lat jednym wielkim spektaklem, ale za kulisami toczyła się zupełnie inna opowieść. Opowieść o kobiecie, która musiała wielokrotnie podnosić się po upadkach, bronić się przed medialnymi atakami, walczyć o wolność twórczą, prawo do swojej emocjonalności, prawo do bycia sobą. Doda była symbolem siły, ostrej, nieugiętej, często kontrowersyjnej, ale niewielu widziało, że pod tą siłą kryła się potrzeba zwykłego ludzkiego ciepła. W jej słowach pojawiły się również obrazy, które dopiero teraz nabrały sensu. Opowiadała o chwilach, kiedy zniknęła z social mediów na kilka tygodni, tłumacząc to detoksem cyfrowym. Okazało się jednak, że to były pierwsze wspólne wyjazdy z tą tajemniczą osobą, daleko od kamer, od presji, od świata, w którym każdy jej krok budził komentarze. Wspominała, że pierwszy raz od wielu lat potrafiła wstać rano bez uczucia ciężaru w sercu, bo wiedziała, że ktoś czeka obok niej.
To były słowa, które poruszyły nawet jej największych krytyków. Jeden z najgłośniejszych momentów w jej wyznaniu dotyczył jednak czegoś jeszcze głębszego – uzdrowienia. Zawsze mówiłam, że nie wierzę w bajki, ale dziś wiem, że życie potrafi napisać historię piękniejszą niż jakikolwiek scenariusz, dodała, patrząc prosto w kamerę. To zdanie wywołało emocje, których nie dało się powstrzymać. Fani zaczęli przytaczać jej dawne piosenki o złamanym sercu, o walce, o samotności i przeglądać je na nowo, jakby ukrywała w nich wskazówki, że w końcu nadejdzie moment, w którym wszystko się odmieni. Równocześnie pojawiły się obrazy z ostatnich miesięcy. Paparazzi uchwycili ją w kilku miejscach, gdzie była wyjątkowo zrelaksowana. Spacer nad morzem, kolacja w małej restauracji, krótki przystanek na lotnisku z kimś, kogo twarzy nigdy nie pokazano. Wtedy wydawało się to przypadkowe. Dziś te zdjęcia układają się w logiczną całość, jakby publiczność miała przed sobą puzzle, które dopiero teraz zostały ułożone. Doda mówiła też o tym, że jej nowa miłość nie ma nic wspólnego z show biznesem, że to człowiek, który nie potrzebuje świateł reflektorów, nie zabiega o sławę, nie interesuje go błysk fleszy. To ktoś, kto zobaczył w niej nie gwiazdę, ale Dorotę, kobietę z krwi i kości, która śmieje się głośniej, kiedy jest szczęśliwa i milknie, kiedy coś ją boli. Ten fragment wyznania był dla wielu najbardziej intymny, bo po raz pierwszy od dawna pokazała siebie bez zbroi, bez filtrów, bez maski wizerunku budowanego przez lata. Kiedy opowiadała o tej relacji, jej głos brzmiał inaczej, miękko, dojrzale, jakby każdy jej wcześniejszy ból znalazł swoje rozwiązanie właśnie w tym uczuciu. Wspomniała, że pierwszy raz od dawna planuje przyszłość nie sama, że odkrywa na nowo, czym jest bliskość, spokój i poczucie bezpieczeństwa i że tę historię chciała opowiedzieć dopiero wtedy, gdy naprawdę poczuła, że jest gotowa. Jej fani, którzy obserwowali ją przez lata w blasku i upadku, mogli teraz zobaczyć coś więcej. Człowieka, który przetrwał burzę i odnalazł przestrzeń, w której może oddychać pełnią siebie. A jej wyznanie nie było tylko sensacją medialną. Było symbolicznym momentem otwierającym nowy rozdział w życiu artystki, która zawsze potrafiła zamieniać ból w siłę, a siłę w muzykę. Zanim jednak Doda mogła pozwolić sobie na szczere wyznanie o miłości swojego życia, najpierw musiała zbudować pozycję, która da jej głos. Mocny, słyszany i niemożliwy do zignorowania. Jej droga do sławy była jak seria wybuchów, każdy silniejszy od poprzedniego, a każdy z nich zapisał się w historii polskiej muzyki jako wydarzenie, o którym mówiła cała krajowa scena. Pierwszym wielkim przełomem był oczywiście zespół Virgin. Gdy Doda pojawiła się w nim jako młoda, pełna energii i buntu wokalistka, publiczność natychmiast zwróciła na nią uwagę. Jej głos, ostry, mocny, przeszywający, brzmiał inaczej niż wszystko, co wówczas dominowało na polskim rynku. Albumy Virgin i Bimbo wprowadziły ją na muzyczne salony, ale prawdziwą rewolucję przyniosło Fika z hitami, które do dziś są hymnami całej generacji. Znak pokoju, Dżaga, Dwa bajki to były utwory, które nie tylko zdobyły listy przebojów, ale stały się częścią kultury pop. Każdy koncert zamieniał się w spektakl, a każda premiera w wydarzenie, które docierało na pierwsze strony gazet. To właśnie wtedy narodziła się Doda, nie jako gwiazda, lecz jako zjawisko. Jej styl, bezpośredniość, kontrowersyjny humor, odwaga w łamaniu schematów – wszystko to sprawiło, że media obserwowały każdy jej krok. Ale najważniejsze było coś innego – jej autentyczność. Potrafiła być krzykliwa, prowokacyjna, a jednocześnie emocjonalnie prawdziwa. Ten kontrast przyciągał ludzi, którzy widzieli w niej zarówno buntowniczkę, jak i wrażliwą artystkę. Po rozstaniu z Virgin nadszedł kolejny etap – kariera solowa. Jej album Diamond Beach był jak deklaracja. Zobaczcie, do czego jestem zdolna, kiedy stoję na scenie sama. Płyta sprzedała się fenomenalnie, zdobyła status multiplatynowy, a Doda po raz kolejny udowodniła, że nie ma dla niej granic. Każdy teledysk był małym filmem, pełnym symboli, brawury i charakterystycznych dla niej wizualnych fajerwerków. Publiczność widziała w niej kobietę, która nie boi się gigantów branży. Przeciwnie, potrafi ich przeskoczyć. Kolejne single, trasy koncertowe, nagrody i występy tylko umacniały jej pozycję. Doda stała się jedną z najważniejszych postaci polskiego show biznesu, nie tylko z powodu talentu, ale też determinacji. Kiedy inni się poddawali, ona walczyła dalej. Kiedy krytykowano jej decyzje, ona zamieniała je w sukcesy. Kiedy mówiono, że to koniec ery Dody, ona wracała silniejsza niż kiedykolwiek. Jednym z najgłośniejszych momentów jej twórczości była premiera albumu Dorota. To już nie była ta sama dziewczyna z Virgin, nie była też bojowniczką z Diamond Beach. To była dojrzała kobieta, która potrafiła zmierzyć się z własnymi słabościami, przepracować ból i zamienić go w sztukę. Utwory były bardziej emocjonalne, głębsze, pełne osobistych historii, które do dziś fani cytują jak fragmenty własnego życia. W tej twórczej ewolucji nie zabrakło również projektów filmowych, teatralnych i telewizyjnych. Doda nigdy nie bała się eksperymentować. Kiedy wystąpiła w filmie Pitbull – Ostatni pies, wielu było zaskoczonych, ale jej naturalność na ekranie pokazała, że potrafi wykraczać poza ramy jednego gatunku. To samo dotyczyło produkcji muzycznych, w których łączyła pop, rock, elektronikę i teatralność w jeden spójny język swojej artystycznej tożsamości. Dziś, kiedy ogłasza światu, że odnalazła wielką miłość, jej słowa nabierają dodatkowego sensu, bo pochodzą od kobiety, która przeszła drogę pełną intensywnych emocji, prób, sukcesów i upadków. Wszystko to sprawiło, że jej głos brzmi inaczej niż kiedyś, dojrzalej, spokojniej, ale wciąż z tą samą siłą, która uczyniła ją ikoną.
Zanim Doda stała się ikoną polskiej muzyki, zanim błysk, fleszy i huk stadionowych koncertów stały się jej codziennością, jej życie wyglądało zupełnie inaczej. Dorota Rabczewska dorastała w Ciechanowie, w realiach, które nie miały nic wspólnego z późniejszym światem wielkich scen. Jej dzieciństwo było czasem, w którym marzenia trzeba było budować na przekór przeciwnościom, a nie dzięki sprzyjającym warunkom. W jej domu obecna była dyscyplina, praca i sport. Nie luksus, nie rozpieszczanie, lecz konkretne wymagania i jasne zasady. Jej ojciec, trener podnoszenia ciężarów, od najmłodszych lat wpajał jej siłę charakteru i hart ducha. To on nauczył ją, że nic nie przychodzi łatwo, a wszystko trzeba wywalczyć konsekwencją. Treningi, poranne pobudki, pierwsze lekcje obowiązkowości to była codzienność Doroty. Matka natomiast dawała jej coś innego, czułość i przestrzeń na rozwijanie talentów, szczególnie muzycznych. To właśnie dzięki niej w pokoju dziewczynki pojawił się pierwszy mikrofon zabawka, pierwsze nagrania z piosenkami, pierwsze nieśmiałe próby śpiewania. Szkoła nie była miejscem, gdzie Dorota mogła ukryć swoją energię. Była żywa, impulsywna, zawsze o krok dalej niż reszta rówieśników. Jedni to uwielbiali, inni uważali, że jest za dużo. Dzieciństwo Dody nie było więc pozbawione walki o akceptację. Wspomnienia z tamtych lat pokazują dziewczynkę, która z jednej strony pragnęła akceptacji, a z drugiej nigdy nie chciała rezygnować z własnej osobowości. Już wtedy miała w sobie coś, co później stało się jej znakiem rozpoznawczym. Niezgodę na to, by ktokolwiek ograniczał jej głos. W tym okresie pojawiła się w jej życiu scena. Początkowo szkolna, niewielka, ale wystarczająca, by zapalić w niej iskrę. Kiedy po raz pierwszy wystąpiła przed publicznością, poczuła coś, czego nie potrafiła nazwać, ale wiedziała, że to jest miejsce, w którym oddycha pełniej. Uczyła się szybko, obserwowała starszych, próbowała zrozumieć, jak działa magia między artystą a publicznością. Wkrótce zaczęła brać udział w konkursach, festiwalach i lokalnych występach, często wbrew sceptycyzmowi otoczenia. Nie każdy wierzył, że dziewczyna z małego miasta może kiedykolwiek stać się kimś więcej niż lokalną ciekawostką. Były też chwile trudne, szczególnie te związane z presją sportową, którą narzucał jej ojciec, i z oczekiwaniami otoczenia. Dorota musiała nauczyć się balansować między światem sportu, który kształtował jej charakter, a światem sztuki, który karmił jej duszę. Ta podwójność była wyzwaniem, ale także siłą, bo dzięki niej późniejsza Doda potrafiła wytrzymywać presję, która złamałaby wielu innych. Jej wrażliwość często ścierała się z twardą rzeczywistością. Kiedy spotykała się z niesprawiedliwością lub krytyką, reagowała mocno, emocjami, gniewem, łzami, ale z czasem te emocje zamieniały się w determinację. Każda trudność dodawała jej odwagi. Każde potknięcie stawało się motywacją. Już wtedy miała w sobie to coś, co później dawało jej siłę, by odpowiadać na medialne ataki nie milczeniem, lecz kolejnym hitem, kolejną trasą, kolejnym projektem. W pewnym momencie pojawiła się pierwsza poważna decyzja. Muzyka czy sport?
Wybór nie był łatwy, szczególnie w domu, gdzie sport był tradycją, ale głos w jej sercu był zbyt mocny, by go ignorować. Dorota wybrała muzykę, choć oznaczało to otwarcie drzwi do świata niepewności, krytyki, a czasem bolesnych lekcji. Jednak to właśnie ta decyzja stała się fundamentem całego jej życia. Jej dzieciństwo, choć naznaczone walką, było też źródłem niezwykłej energii. To ono nauczyło ją, że nic nie jest dane raz na zawsze, że trzeba walczyć o każdy krok. I kiedy dziś, jako dorosła kobieta, znana artystka i osoba, która otwarcie mówi o miłości swojego życia, opowiada swoją historię, łatwo dostrzec, że wszystko zaczęło się właśnie tam, w małym mieście, gdzie dziewczynka z wielkim głosem uczyła się, jak przetrwać i jak nie stracić wiary w siebie. Kiedy kariera Dody nabierała tempa i kolejne albumy zdobywały status platyny, jej życie prywatne toczyło się równolegle, często w cieniu medialnego zainteresowania, ale przepełnione intensywnymi emocjami, których nie było widać na scenie. Relacje Doroty Rabczewskiej nigdy nie były zwyczajne. Każda z nich była wybuchowa, pełna namiętności, ale też głęboko osadzona w jej potrzebie bliskości. Mimo że świat widział ją jako wojowniczkę z mikrofonem, w domowym zaciszu skrywała stronę delikatniejszą, wrażliwą i tęskniącą za stabilnością. Jej pierwsze poważniejsze związki często kończyły się burzliwie, bo trudno było połączyć intensywny rytm show biznesu z życiem uczuciowym, które domagało się spokoju. Jednak każdy z tych etapów kształtował ją na nowo. W małżeństwie z Radosławem Majdanem nauczyła się, jak wygląda życie pod ciągłym ostrzałem kamer paparazzich. Związek był jak ogień, jasny, silny, ale trudny do opanowania. Po rozstaniu, które obserwowała cała Polska, musiała zbudować siebie od zera, tym razem mocniejszą, bardziej świadomą, ale również bardziej ostrożną. Kolejne relacje, w tym małżeństwo z Emilem Stępień, pokazały jej zupełnie inną stronę miłości. Tę, która potrafi być toksyczna i wyniszczająca. Rozwód, o którym mówiła później z odwagą i szczerością, stał się jednym z najtrudniejszych momentów jej życia. W wywiadach podkreślała, że musiała wybrać siebie, by móc iść dalej. Dla wielu kobiet jej słowa były manifestem siły, nośnym głosem tych, które nie miały odwagi odejść. To doświadczenie sprawiło, że zaczęła inaczej patrzeć na związki. To nie przez pryzmat wielkiego gestu, lecz codzienności, która albo daje spokój, albo go odbiera. Dziś, gdy Doda mówi o miłości swojego życia, w jej oczach nie ma ani śladu dawnych burz. Jest cisza i pewność, które mogą pojawić się dopiero wtedy, gdy ktoś przeszedł przez wiele i nauczył się kochać mądrzej. Nie ujawnia wciąż szczegółów dotyczących nowego partnera, ale fani domyślają się, że to relacja, która daje jej poczucie bezpieczeństwa, bo jej uśmiech w ostatnich miesiącach mówi więcej niż jakiekolwiek publiczne oświadczenia. Choć Doda nie ma dzieci, nigdy nie ukrywała, że temat macierzyństwa jest dla niej delikatny i intymny.
W kilku wywiadach wspominała, że życie nauczyło ją, aby niczego nie przyspieszać i nie ulegać presji społeczeństwa. Zawsze podkreślała, że jeśli kiedyś zdecyduje się zostać matką, zrobi to w zgodzie ze sobą, nie z oczekiwaniami innych. Można odnieść wrażenie, że jej obecny spokój uczuciowy sprawił, że temat ten nabrał dla niej nowego, bardziej osobistego sensu. Jej dom, elegancki, nowoczesny, pełen światła, stał się azylem, w którym odcina się od chaosu show biznesu. Mieszkanie w Warszawie, z widokiem na panoramę miasta, przypomina o drodze, którą przeszła. Od dziewczynki z Ciechanowa do kobiety, która odnalazła swoje miejsce nie tylko na scenie, ale również w życiu prywatnym. To tam powstają teksty piosenek, tam odbywają się ciche wieczory z najbliższymi. Tam Doda pozwala sobie na bycie Dorotą, kimś, kogo publiczność rzadko widzi. Choć jej codzienność wciąż jest pełna obowiązków, prób, nagrań, wyjazdów i projektów, w domu panuje inna energia. Wchodząc do środka można poczuć spokój, który jest efektem świadomych wyborów. Nie ma tam niepotrzebnego przepychu, a każdy detal, od roślin po zdjęcia, opowiada historię kobiety, która nauczyła się cenić prostotę po latach życia w medialnym sztormie. Dziś, gdy opowiada światu o miłości swojego życia, jej słowa stają się jeszcze bardziej poruszające, bo wypowiadane są z perspektywy kogoś, kto poznał różne odcienie uczuć, od pięknych po bolesne. I choć wciąż nie zdradza wszystkiego, to jedno jest pewne: za drzwiami jej domu toczy się historia pełna ciepła, dojrzewania i odkrywania na nowo sensu bliskości. Życiorys Dody to nie tylko zapis błyskotliwej kariery i głośnych medialnych historii, ale przede wszystkim chronologia kobiety, która od najmłodszych lat musiała udowadniać, że zasługuje na swoje miejsce w świecie pełnym wymagań, oczekiwań i nieustannego oceniania. Dorota Rabczewska przyszła na świat w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku w rodzinie, która choć nie była związana z przemysłem muzycznym, przekazała jej wartości, które stały się fundamentem jej przyszłej siły. Pracowitość, dyscyplinę i odwagę. Już jako dziecko była pełna energii i artystycznego temperamentu, którego nikt nie potrafił powstrzymać. Rodzice szybko zauważyli, że ich córka nie jest dzieckiem przeciętnym. Dorota miała w sobie zapał, który mógł zamienić się w wielką pasję albo wielką walkę. Pierwszym etapem jej biografii, który z biegiem lat nabrał symbolicznego znaczenia, były jej sukcesy sportowe. Jako nastolatka zdobywała tytuły i medale, pokazując, że potrafi osiągać to, co dla większości rówieśników mogło wydawać się nieosiągalne. Sport nauczył ją odporności, umiejętności stawania na nogi po porażkach oraz świadomości, że niczego nie można zostawić przypadkowi. Ten hart ducha w przyszłości pozwolił jej przetrwać burze medialne i niejedną kryzysową sytuację na scenie. Drugi etap jej życia otworzył drzwi do świata, o którym marzyła od zawsze – muzyki. Doda wkroczyła w ten świat gwałtownie, ale precyzyjnie, jak ktoś, kto doskonale wie, czego chce.
Jej pierwsze kroki w zespole Virgin były jednocześnie lekcją pokory i próbą siły. Uczyła się branży od środka, obserwowała mechanizmy działania show biznesu, a przede wszystkim odkrywała własny styl, który szybko okazał się zbyt wyrazisty, by ktokolwiek mógł go zignorować. W tamtym czasie nie chodziło tylko o muzykę. Dorota tworzyła wizerunek, który stał się jej tarczą i mieczem. Prowokacyjny, mocny, niecierpliwy, taki, który nie pozwalał przejść obok niej obojętnie. Z czasem zaczęła rozumieć, że jej miejsce nie jest w cieniu, ale w centrum wydarzeń. Każdy projekt, nad którym pracowała, był dla niej sposobem na wyrażenie siebie, swoich uczuć, frustracji, marzeń. Zdolność łączenia emocjonalności z zawodowym profesjonalizmem sprawiła, że szybko zaczęła zdobywać szacunek w branży, choć jednocześnie musiała stawiać czoła fali krytyki, która nierzadko miała podłoże nie muzyczne, ale osobiste. Jej biografia pełna jest momentów, w których mogła zrezygnować, ale nigdy tego nie zrobiła. I to właśnie ta nieustępliwość stała się elementem charakterystycznym całej jej drogi. W miarę jak zdobywała kolejne sukcesy, jej osobowość artystyczna zaczęła ewoluować. Już nie była tylko buntowniczką, która krzyczy głośniej niż inni. Stawała się świadomą artystką wykorzystującą swoją platformę, by mówić o rzeczach ważnych, o wolności, o sile kobiet, o prawie do bycia sobą w świecie pełnym masek. Jej muzyka dojrzewała razem z nią, a projekty, których się podejmowała, były coraz bardziej osobiste. Biografia Dody to także historia o pragnieniu autentyczności. Im więcej zdobywała nagród, tym bardziej zależało jej na tym, by być postrzeganą nie przez pryzmat skandali, lecz przez pryzmat pracy i emocji, które wkładała w swoje piosenki. Wyruszała w trasy koncertowe nie po to, by udowadniać swoją przewagę, ale by być w kontakcie z ludźmi, dla których jej muzyka była czymś więcej niż chwilową rozrywką. Jej życie, choć pełne blasku, nigdy nie było łatwe. Każdy sukces poprzedzała walka, każda decyzja wymagała odwagi, a jednak w jej historii jest coś niezwykłego. Harmonia pomiędzy talentem, charakterem i determinacją. To właśnie ta równowaga sprawiła, że Dorota Rabczewska stała się jedną z najciekawszych postaci współczesnej polskiej kultury, a każdy kolejny etap jej życia, od dzieciństwa po dorosłość, tworzy opowieść, którą trudno oderwać wzrok.